Witam w kolejnym odcinku z Strażnicy Galaktyki. Mamy ostatni rozdział. I teraz tak, żeby was nie skłamać, mam jeszcze dwa odcinki, bo pewnie podzielę ten rozdział na dwa. No, w poprzedniej części byliśmy tam na bazie, w tej głównej bazie tego wiecznego kościoła. Trochę wpierdol oni dostali, no my musieliśmy się ewakuować. Złoty tyłek został uratowany, bo go tam porwali. Został nam Rejkę do jeszcze zniszczenia, no i uratować Niki. A już nie przedłużam i lecimy z tematem.
Ale po cóż się mną tak kłopotać? Czuję się po prostu kwitnąco.
O, daj spokój!
Ja jestem wieczny!
Co to w ogóle? Wow!
Kiflak! Magus.
Tak. To ta linia, gdzie pan Złoty Bóg jest wchłonięty przez złego i chce zniszczyć galaktykę. I pewnie mu się udanie.
Dlaczego czuję, jakbym miał w głowie biedronkę?
Ja siedzę w głowach was wszystkich, więc Magus nie podsłucha waszego ekstra planu.
A brzmi on...
O, nie, lepiej wy go wymyślcie.
Ja, ty i przeznaczenie to trzy!
I wszyscy zginiemy.
Moja finalna forma to nowa norma!
Kamień. Gdy to zaatakowało mamę i mnie, bardzo się bało kamienia.
Tak, też czuję jego lęk przed kamieniem.
O, tak! Starożytny kamień! Jeden z sześciu! To jedyne, co byłoby w stanie okiełznać wszechpotężną duszę Magusa.
Okej, to znaczy, że trzeba go tu przyciągnąć i cisnąć w niego magiczny kamień?
Dokładnie.
Małe,
Oj, chyba ominąłem coś.
wstrętne insekty.
Najwyżej wam...
Co tu kombinujecie?
Ale nie, chyba wszystko jest okej.
Jak przyciągnąć dużego? Już czas zgiąć kolano przed nową doskonałością.
Tym, co umiecie najlepiej, strażnicy.
Nie przyjaźnić się. Ma na myśli irytowanie innych.
Jeśli ktoś ma wkurzyć bóstwo...
To właśnie my.
Szybko! Klęknijcie i czcijcie swego Boga! Bo któż inny będzie lepiej?
Brawo! Brawo!
Ale mi się wydaje, że coś ominąłem. Najwyżej sprawdzę jeszcze dla was.
A on wie, że to ironia?
Bo tutaj już jest Niki jest uratowana. Ale jest dziwne.
Aplauz dla Boga!
Nie.
Rozdajesz tylko kłamstwa i złudę obietnic!
I jesteś najgorszy!
<laughs>
Więc czemu klaszczecie?
Kpimy z ciebie, idioto!
Że jak? Rzekłem klęka!
A cmoknij mnie w ten tyłek.
Jaja?
W porządku, zajmę się tym.
Niki, nie! Uciekaj stamtąd!
Spoko!
Tak! Właśnie tak! To jest metoda! Wszyscy do Niki! Już!
No chciałbym, ale nie mogę.
Nie! Szybko!
A dlaczego ja nie mogę się ruszyć? Jak ten, co?
Że jak? Rzekłem klęka!
To jakieś jaja?
W porządku, zajmę się tym.
Niki, nie! Uciekaj stamtąd!
Spoko!
Tak! Właśnie tak! To jest metoda! Wszyscy do Niki! Już!
Ciebie dronę! Jazda!
Nie! Szybko! Nie!
Coś mnie, nie wiem, coś mnie powstrzymuje. Ja bym mnie coś, nie wiem, czy zglitchowało, czy... Zaraz, jeszcze raz spróbuję. Trzech razy sztuka, najwyżej ten. Dobra. Utkaj ten dziób swój. Dobra, swój pyska.
To jakieś jaja?
W porządku, zajmę się tym.
Niki, nie! Uciekaj stamtąd!
Spoko!
Tak! Właśnie tak! To jest metoda! Wszyscy do Niki! Już!
Ciebie dronę! Jazda!
Nie! Szybko!
Coś mi tu... Moment, ja muszę coś tutaj... Tak, bo coś mi tutaj ewidentnie coś się spieprzyło. Ostatni punkt kontrolny, proszę.
Że jak? Rzekłem klęka!
Ach.
To jakieś jaja?
W porządku, zajmę się tym.
Dobra.
Niki, nie! Uciekaj stamtąd!
Spoko!
Tak! Właśnie tak! To jest metoda! Wszyscy do Niki! Już!
Ciebie dronę! Jazda!
Nie! Szybko!
Trzymajcie się blisko! Narkono może!
Nie wiem, coś się sterowaniem mi chyba na odwrót zrobiło.
Mówiłam, że dam radę.
O, dobra, już wróciło do barwy.
To było niesamowite! Skąd ty to...
Nie wiem, po prostu teraz umiem.
Jak dotąd nieźle, strażnicy, ale to nie koniec kłopotów.
Muchy w smole czasu!
Lecą tu wielkie owady!
A ja dziś bez muchozolu!
Plaga coraz większa!
A nie za bardzo się jara?
Te robale nie mają z tobą szans, Peterze Quillu!
Ała? Ała?
Dawaj ten swoje, Magus! Myślisz, że to robi na nas wrażenie? Że się ciebie boimy?
Dalej, Quill! Trzeba jakoś do niego dotrzeć!
Wróć, nie krępuj się, jedziesz z tematem.
Drax! Szykuj konary, Groot!
Trzymaj się z dala ode mnie!
Mam wątpliwości co do otoczenia. Nie byliśmy właśnie na Milano?
Mniej martwi mnie otoczenie, a bardziej to wielkie, duszożerne but, czyli te oklaski jednak zadziałały, nie?
Na to wygląda! A nawet jeśli nie, i tak będziemy drzeć jego łapy.
Poużywaj sobie!
Nie wierzę, że los galaktyki zależy od słów, które wymawia.
Do tej pory dobrze wybierał. Pokładam ufność w twym języku i ustach, Peterze. Czy tak to wyglądało, gdy walczyliście z nim we mnie?
Wszystkie dotychczasowe wersje Magusa to pestka. To jest dopiero wyzwanie.
Opór matołków. Poddajcie się po prostu!
Kamień! Musicie użyć kamienia!
Z chęcią.
Wciąż jest za daleko, jakby specjalnie się nie zbliżał.
Na co czekasz, Quill? Powiedz coś, żeby go zbić z tropu.
Tak, rozwściecz go lekkomyślnie dobranymi słowy.
Paskudne dzieciary, jak durne komary, gryzące pustkę, bo pustką...
Kac, plac, materac! Umiesz rymować, brawo! Bez kitu, jak to możliwe, że stałeś się jeszcze bardziej irytujący?
Czapka, papka, rozplaskana zdrapka!
Muchołapka!
Zaczynacie mnie irytować!
To właśnie
Sałata, szmata, dyplomata!
O Jezus.
Mówicie kompletnie bez sensu!
My mówimy bez sensu! Od kiedy cię poznaliśmy, masz wieczną słowną sraczkę! A teraz jeszcze w dodatku musisz wszystko rymować!
Niewdzięczne robaki!
No dobra, wkurzył się jak nic.
Runda druga.
Niki!
E?
Gotowa znów nam uratować tyłki?
Tak.
Tylko uważaj!
Hej, to ja teraz mam fajowe moce, pamiętasz?
Kurwa.
Bardziej ją lubię!
Alina!
Wszyscy do młodej! Jazda!
Dobra.
Za rzadko to mówię, więc powiem teraz. Kocham was wszystkich!
Wszyscy cali?
Doskonale, dziecko!
Dobra, teraz to na pewno mu się dajemy we znaki. Trzeba jeszcze chwilkę wytrzymać.
A gdzie ten kamień w ogóle jest?
Mogę sprowadzać tu armię od tak.
Nie krępuj się.
Więcej robali do rozwalania!
Zaflarkane pchły!
Bomba Rocket! Więzy Groot! Daj popalić, Gamoro! Nie wstyd pomyśleć, że można by tego uniknąć, gdyby nie ten durny zakład!
Najważniejsze, że w końcu chciałeś zrobić.
Groot, pomóż im!
Ruchy! Nie! Biedronka raczej do nas nie do!
Ile tam tego jeszcze nagrobka?
Dla mnie bomba! Dawaj ich!
Daj dobry szok! Użyj sobie trak! Też nam się wydaje, że do niego docieramy?
Ciągle jest za daleko, Peterze Quillu, ale wierzę w twoją taktykę słowną. Nie uczcimy przeznaczony nam tył!
Może nie planujmy uroczystości, póki nie wkamykujemy olbrzyma!
Trzymaj się
Robaku!
Ała, ała, o kurwa.
Ale że dałem popis. Kurwa, ciężko z nim wygrać. To się zgodzę.
Rzadko to mówię, więc powiem teraz. Kocham was wszystkich!
Wszyscy cali?
Doskonale, dziecko!
Dobra, teraz to na pewno mu się dajemy we znaki. Trzeba jeszcze chwilkę wytrzymać. Przy mnie jesteście niczym.
Nowe stworki tu dyrdają!
Długo już nie pożyją!
Nie.
Bezmózgie paskudy! Wasza liczba nic nie znaczy!
Ja wolę bronią!
Na pióry!
Nie krępuj się.
Będzie bolało!
I następny! Nie nadążacie, panowie!
Z wyskoku, Drax!
Na wprost!
I pomyśleć, że można by tego uniknąć, gdyby nie ten durny zakład!
Mówią, że zakład nigdy nie jest głupi! Najwyżej uczestnicy!
Pięścią nawet lepiej idzie. O kurwa. Chwila.
Groot, ratuj! Jesteśmy pewni, że się uda z tym całym kamieniem, co nie?
Na 100%! Kamień to więzienie!
Ej, chodźcie!
Dobra. Jedziemy z bitem.
Dlaczego odwołałeś nas z pola bitwy, Peterze Quillu? Przeciwnicy padają przed nami na kolana.
Wchodzimy jak nóż w masło.
Haha, niech mi ktoś podrzuci chleb!
Walczyłem w wielu bitwach, przyjaciele, ale żadna nie była tak wspaniała.
<laughs> Jest wspaniała, Drax! Niewiarygodnie, obłędnie wspaniała!
Co nie?
Jak flarkowa supernowa! Więc tak trzymać, oczy otwarte i sięgajcie gwiazd! Kto jest ze mną?
Dajcie mi!
Ostrożnie!
Czadu, Rocket! I pomyśleć, że można by tego uniknąć, gdyby nie ten durny zakład!
Ale muzyka jest dobra.
Pamiętywać, Quill, jest to jest!
Może nie planujmy uroczystości, póki nie wkamykujemy olbrzyma!
Rocket, jedziesz, zabawkę.
Jesteśmy pewni, że się uda z tym całym kamieniem, co nie?
Ej, na 100%! Kamień to więzienie!
Prędzej czy później wszyscy przede mną padną. Padnie cała galaktyka.
No nie.
Ej, kamień się robi dziwny!
Nie.
Teraz, strażnicy!
Przyciągnij go, Quill! Musi być na linii strzału!
Poddajcie mi się! Poddajcie się! Mówię!
Teraz, stargościu! Teraz albo nigdy!
No weź, stary! Pomogłeś nam dosłownie ocalić galaktykę! I, no wiesz, przeszliśmy razem
Jak ma go to niby przyciągnąć?
Nieszczególnie wykorzystujesz nasze atuty, Peter.
Mam na myśli, że wciąż jesteś Adamem Warlockiem, nie niszczącym galaktykę złoczyńcą!
Błąd! Warlock był tylko naszą pierwszą formą, a Magus tym, czym zawsze miał się stać. Dzięki mnie istnieją pory roku, planety, wszystko i wszędzie. I ja tym zawładnę!
Nie brzmi mi to szczególnie rozsądnie.
Jestem zewem i odpowiedzią.
Dobra, to zdecydowanie
A ja jestem Omegą.
O nie, to nie ta linia, w której się wam udaje.
Chyba jest źle!
Kurwa, to nie ten tekst? Ale żem to zjebał. Poproszę podejście numer 2.
Prędzej czy później wszyscy przede mną padną.
Dobra, Magus. Tak.
Ej, teraz, strażnicy!
Przyciągnij go, Quill!
Nie.
Poddajcie się! Mówię!
Czas wbić sobie to w ten przerośnięty łeb! Nie poddamy się nikomu! Ty tak poważnie? Znasz nas w ogóle?
No właśnie! Jesteśmy strażnikami galaktyki!
Mamy wizytówki!
I prędzej zginiemy, niż ci się poddamy!
Śmiecie sprzeciwiać się Bogu? Nie rozumiecie jaki?
Tak.
Och, zamknijże się!
Coś ty powiedziała?
Że jesteś beznadziejny!
O! Na to podpisy.
Wasze kpiny dotykają mojej...
Jest już
Kamień! Trzeba użyć kamienia!
Jaka muza, nie? Rocket? A, jakie celne oko, jebaniutko. Kurwa! No serio?
Dobra, podejdźmy, dobra, no. Dobra, ona upuszcza kamień. Dobra, Rocket. Mamy to. Teraz Gamora. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Teraz.
Peterze Quillu!
Flark! Kamień cię usmaży, Quill! Jak za pierwszym razem! Więc wiej!
Mamy to.
Kamień pochłonie ich obydwu!
Nie czas na naprawianie tego, co się stało, ty ksiumie! Więc wyrzuć go!
Nie! Jestem durniem, który go uwolnił! I ja go zamknę z powrotem w jego klatce!
Dawaj. A nie, to może nawet na jeden odcinek starczy. Ale coś mi się wydaje, że coś musiałem minąć. Nie wiem co, ale coś na pewno minąłem.
Jest. Czy on jest cały? Tak, Mantis?
Najważniejsze, że to zrobił. I nie był sam.
To nie on powinien się poświęcać.
No i auć!
Zapłacili nam?
<laughs> Jeszcze nie.
Czy to już koniec? Taki zupełny...
Magus został okiełznany. Najbardziej nienasycony byt galaktyki znowu jest uwięziony w kamieniu. Pozostało tylko wymyślić, co z nim zrobić.
Sprzedać.
Zniszczyć.
Oba te pomysły są fatalne.
Mówisz, żeby połączyć obydwa pomysły.
Kamień to nie bomba ani błyskotka. Nie wam dźwigać brzemię.
O. Przed chwilą chciał nas zabić i zjeść galaktykę.
Nie okiełznacie tej złowrogiej siły. Ja ją stworzyłem. I ja muszę strzec.
Nikt jej nie dopilnuje.
Mantis,
Jakie są szanse pożarcia galaktyki, jak go zatrzymamy?
Oj, ogromne.
A jak damy go złociakowi?
Mniej ogromne.
Dziecko miało rację. Być może siła jego mocy rozdarłaby kiedyś mą samotną duszę. Lecz nie jestem sam.
A tak dla pewności, szanse galaktycznej rozwałki, gdy sprzedamy ten kamień.
Astronomicznie duże.
Największa pewność, że Magus nie pryśnie będzie, gdy zadbamy o to razem. Ale jak tylko poczujesz, że masz niestrawność,
to wezwę waszą załogę. Może z was zbieranina, lecz jesteśmy przyjaciółmi.
Dawaj grabę.
I mogę w ten sposób odpokutować za chęć mordu i pożarcia galaktyki. To był chwilowy błąd.
Słabość.
No cóż, wybacz, że tak nieładnie cię nazywaliśmy.
No jak każdego, nie?
Gdy ludzkim symbolem jest Homonto, nikt inny niż on nie może być zmuszony trudzić się.
Czy on na serio zawsze tak mówi?
Chcę tylko powiedzieć... Zgoda.
Dziękuję. A.
Tylko że nie mnie musisz o tym przekonać.
Och, na pewno nie.
Absolutnie tak.
No i?
Nie. Ale cię polubiła, co to?
To mnie przekonał.
Co to było? A? No dobra, i tutaj chyba kończymy dzisiejszy jednak odcinek. Także całą historię Strażników Galaktyki przeszliśmy. Ale mi się wydaje, że coś mnie musiało gdzieś ominąć. Nie wiem gdzie, co, ale jednak tak. Ale jeszcze zobaczymy, może coś spróbujemy tutaj ten ogarnąć, nie?